A tymczasem w Polsce gaz może zdrożeć od 1 stycznia nawet o 1/5. PGNiG chce wprowadzić nowe taryfy. Tłumaczą, że rośnie kurs dolara, a oprócz tego Rosja sprzedaje nam gaz po wysokich cenach, drożej niż innym odbiorcom. Paweł Gadomski.
Można zakręcać niektóre grzejniki, można manipulować przy sterowniku gazowego pieca, ale oszczędzanie na ogrzewaniu ma przecież swoje granice.
Przy dwójce małych dzieci, które są ruchliwe, których nie da się po prostu ubrać w kurtki i kazać im siedzieć, bo to mija się z celem, no to nie ma opcji.
Widać jednak, że podwyżki cen gazu nie mają granic. Urząd Regulacji Energetyki potwierdził, że dostarczająca u nas to paliwo spółka PGNiG wystąpiła o zatwierdzenie nowych taryf. Miałyby obowiązywać od nowego roku. Powód? Między innymi wzrost kursu dolara, waluty, którą płacimy za rosyjski gaz.
Jest to jeden z podstawowych elementów, ale nie tylko, który spowoduje, że na koniec tego roku cena gazu ziemnego w Polsce może wzrosnąć o 18-20%.
Taka podwyżka oznaczałaby, że na przykład miesięczny rachunek za gaz do ogrzewania domu z 350 wzrósłby do około 425 zł. Więcej zapłacą też ci, którzy używają gazu do podgrzewania wody czy gotowania.
Można by ognisko w kuchni rozpalić, ale to raczej administrator nie pozwoli.
Choć wydobywamy go także w Polsce, większość gazu nadal musimy sprowadzać z Rosji, a ta podyktowała nam stawki znacznie wyższe niż płacą inni odbiorcy.
Wystarczy porównać polskie ceny gazu wobec niemieckich dzisiaj i 5 lat temu. 5 lat temu mieliśmy 11% tańszy gaz, dzisiaj mamy 24% droższy gaz niż gaz niemiecki.
W przypadku Polski Rosja nadal stosuje też stawki cen gazu związane z kursem ropy.
A wiadomo, ten kurs idzie do góry systematycznie i dopóty, dopóki będzie szedł, dopóty gaz będzie drożał w Polsce.
PGNiG od wielu miesięcy bez skutku próbowała skłonić Rosjan do obniżki ceny przynajmniej o 10%. O rozstrzygnięcie sporu spółka wystąpiła właśnie do Trybunału Arbitrażowego w Sztokholmie. Może to zabrać wiele miesięcy. Podwyżki cen gazu z ekonomicznego punktu widzenia mogą mieć uzasadnienie, ale w Polsce, gdzie rząd wciąż kontroluje handel energią, to także decyzja polityczna. Politycy będą więc mieli znaczący wpływ na to, jakie rachunki zapłacimy po nowym roku. Paweł Gadomski, Wiadomości.